Nie zawracaj mi głowy.
Ździebko sobie odsapnę. <clears throat>
Jeśli chcesz kupić wodę,
A co?
handluję niewolnikami. Obejrzyj mój towar. A szybko możesz podejść bliżej i porozmawiać z...
Ale z ciebie przystojniak. Jesteś może kupcem z Morasul?
Nie, właściwie to nie.
Każdy musi zapłacić.
Szkoda. Tak bym chciała zostać, gdybym została żoną najbogatszego kupca w mieście.
Masz całkowitą pewność?
Podobno jesteś najpiękniejszą tancerką tej krainy.
Zawsze ta sama stara śpiewka.
Jestem już zmęczona tańcem.
Mogę jedynie mieć nadzieję.
Mam nadzieję, że wkrótce stanę się własnością kogoś, kto będzie mnie podziwiał również za inne rzeczy poza tańcem.
Zawsze ta sama stara śpiewka.